Siemaneczko, siemaneczko. Dzisiaj o największych alkoholikach w świecie Naruto. Zaczynajmy.
忍びの時代は終わる。
Zacznijmy od tego, co spożywa się w Naruto. Bimberek, wódeczka, piwko, a
Gówno, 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 gówno.
prawda, bo oczywiście, że wino ryżowe, czyli sake, które jest niskoprocentowym alkoholem, ale wartość jego wynosi od 13 do 20%. No to kto wstanie w szranki o tytuł alkoholika Naruto? Rock Lee ze swoim stylem pijanej pięści? Tsunade, doświadczona w tego typach rankingach oraz uzależniona od hazardu, posiadająca niemałe bimbałki oraz najbardziej zboczona postać w serii Naruto, czyli Jiraiya, typowy podglądacz oraz okazjonalny smakosz sake.
No i nie zapominajmy o tobie, drogi Kaczorku. Sam najpewniej byłeś podpity, jak pisałeś ten scenariusz, i dlatego dajesz takie wujasowe teksty. Pozdro.
Przeanalizujmy te trzy typy postaci i wybierzmy tą jedną, która w nadmiernej ilości spożywa alkohol, po ilości buteleczek po sake, czy spożyciu alkoholu w obecnej chwili, doprowadzając do stanu niekontrolowanego nad swoim ciałem. Zacznijmy od Shinobi, któremu sake dodaje siły i pozwala pokonywać silniejszych wrogów. Tak, mowa tutaj o Lee, który opracował styl pijanej pięści za pomocą alkoholu, czyli sake. Niestety jest on słabym zawodnikiem, bo jak widzimy, po jednej buteleczce jest nabombiony jak Mr. Schmidt. Dzięki czemu walka z Kimimaro to zupełny sztos. W dodatku Lee po otrzeźwieniu nic nie pamięta, ale jedna buteleczka sake to niewielki wyczyn i na pewno dziś nie wygra tego zestawienia. Jiraiya, czyli alkohol i kobiety oraz pożyczanie kasy od Naruto za młodości. Gust do kobiet miał nawet dobry. Ilość alkoholu, którą udało mi się znaleźć, to 4 buteleczki sake. Nawet dobry wynik, jak przystało na legendarnego Sanina. Choć to nie dzisiejszy rekord, z pewnością wolał on kobiety od alkoholu, a zwłaszcza Tsunade. Przejdźmy do dzisiejszego faworyta, czyli Tsunade. Wypiła ona 7 buteleczek sake, jest w tym zestawieniu faworytką i oczywiście wygrywa. Długoletni trening oraz hazard, co idzie w parze, pozwoliło jej na wypicie takiej ilości alkoholu. W dodatku została ona Hokage oraz Shinobi na wysokim poziomie. Wygrywa ona ten ranking, ale co nas to uczy? Że nawet spożywając nadmierną ilość alkoholu idzie coś osiągnąć, a zwłaszcza jak pijesz, aby zapomnieć. Wtedy masz największe szanse. Moi drodzy widzowie, proszę was o to, żeby materiału nie brać na poważnie i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!